Strzegomiu podczas Strzegomskiej Dwunastki, biegu ulicznego ulicami i wokół Strzegomia odbędą się ogólnopolskie mistrzostwa branży kamieniarskiej na dystansie 12 km. O takie właśnie marmurowe trofea i o kolejne nagrody. Do Strzegomia dzisiaj przyjechało kilkunastu kamieniarzy i kamieniarek z całej Polski i cieszymy się bardzo, że będziemy mogli wspólnie rywalizować wśród 450 uczestników tego biegu.
To już po raz kolejny na Strzegomskim Rynku spotkaliśmy się, żeby wspólnie wziąć udział w biegu Strzegomska dwunastka. Ja w tym roku po raz pierwszy cieszę się z tak dużej frekwencji. Pogoda nie jest łatwa, nie rozpieszcza naszych biegaczy, ale myślę, że humory dopisują, pierwsi zawodnicy już kończą, pomimo tego, że trasa jest trudna, ale na pewno jest malownicza i dumny jestem z tego, że tak dużo osób chce właśnie w Strzegomiu biegać po naszych ulicach. Dodam tylko, że ten bieg nie byłby możliwy, gdyby nie fundatorzy, gdyby nie sponsorzy, to jest Urząd Marszałkowski i gmina Strzegom. Bez nich ta impreza by się nie udała, ale też mamy firmy, które po raz pierwszy u nas w Strzegomiu wystawiają się. To jest McDonald's Polska, to jest firma Arysta i wiele, wiele innych. Serdecznie im za to dziękuję.
Szósta edycja biegu Strzegomska dwunastka, Biegajmy Razem. Na linii startu pojawiło się ponad 400 biegaczy, co jest nowym rekordem frekwencji naszego biegu, z czego 1/4 pobiegła na dystansie 6 km, a 300 biegaczy walczyło na dystansie 12 km. Pogoda, jak widać, dopisała, a wręcz słonko na podbiegach, na Górniczej, na Niepodległości dawało się we znaki. No cóż, piękne, kolorowe święto biegania w naszym mieście. Takiej ilości biegaczy jeszcze w Strzegomiu nie było. Przyjechali do nas ludzie, którzy kochają biegać, dla których bieganie jest wielką pasją. Przyjechali nie tylko z okolicznych miejscowości. Mamy biegacza z Czech, mamy ludzi z całej Polski, bo nawet z Gdańska się pojawili. W ramach naszego biegu oczywiście ogólnopolskie Mistrzostwa Branży Kamieniarskiej, kategoria małżeńska, wiele ciekawych atrakcji przygotowanych przez naszych partnerów, co można zobaczyć w miasteczku biegowym stworzonym po raz pierwszy w ramach naszego biegu. No cóż mogę powiedzieć, ja jako współorganizator tego biegu jestem mega szczęśliwy, mega zadowolony z tego, co dzisiaj dzieje się w naszym mieście. Tutaj chciałbym też podziękować włodarzom naszego miasta, prezesowi AKS Strzegom, panu Wiesławowi Witkowskiemu za tą współpracę, za to wszystko, co do tej pory robiliśmy i robimy przy tym biegu i nie tylko przy biegu, bo to są też inne aktywności, które w ciągu roku pojawiają się w naszym mieście.